Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tym poradniku pokażę, jak sprawnie wymienić chłodnicę w Citroen C dwa z lat dwa tysiące trzy do dwa tysiące dziewięć. Najpierw wyczyść wnętrze silnika, usunięcie resztek płynu chłodniczego. Zdejmij wentylator chłodnicy, odkręcając trzpień mocujący. Następnie oswobodź przewody chłodzenia. Ostrożnie przeciągnij je, aby nie uszkodzić uszczelek. Aby usunąć chłodnicę, zdjęj mocowania z bocznych uchwytów i delikatnie pchnij ją do przodu. Przed montażem nowej części sprawdź stan uszczelek i zamocuj je na swoje miejsce. Nową chłodnicę wstaw do komory, upewniając się, że przewody chłodzenia są prawidłowo podłączone. Zapięcie trzpienia wentylatora i wypełnienie systemu nowym płynem chłodniczym to końcowe etapy. Warto też sprawdzić obecność luzów i szczelność połączeń. Jeśli chcesz, możesz zakupić część w sklepie online. Poszukaj modelu zgodnego ze swoim rokiem produkcji. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.